Cześć. Jak dobrze wiecie, w grze Farming Simulator występuje ruch uliczny. Otóż owy ruch uliczny możecie sobie w prosty sposób w ustawieniach nie wyłączyć. Oczywiście jest wiele głosów za tym, że tą grę należy ożywiać, należy wprowadzać jakieś elementy typu dzikie zwierzęta, typu NPC i jak wiecie, Walter w tej odsłonie się pojawił. Otóż Walter skrupulatnie śledzi wasz każdy krok na farmie i jeżeli postanowicie wyjrzeć w jego stronę, nieważne skąd, nieważne kiedy, o jakiej porze dnia i nocy, to on zawsze będzie nawiązywał z wami kontakt wzrokowy, nawet jeżeli jesteście na drugim końcu mapy. Tak to owe ożywienie, powiedzmy, zaczęło wyglądać. Więc oprócz tego, że mamy ożywienie w postaci ruchu drogowego, w postaci dzikich zwierząt, w postaci Waltera oraz innych, mamy też jeszcze w grze pieszych. Jeżeli z jakichś względów uważacie, że piesi są wam niepotrzebni i tak jak ruch drogowy chcielibyście ich wyłączyć, niestety gra nie dysponuje, nie wiedzieć czemu, taką opcją, bo kto wie, może wyłączenie ruchu ulicznego plus wyłączenie pieszych da wam jakieś ekstra 3 FPS-y do wydajności, któż to wie, więc jest na to sposób. Otóż autor moda do FS-a 22 zaczął publikować swoje modyfikacje również na ModHubie do FS-a 25, natomiast ten modzik oficjalnie jeszcze od niego się nie pojawił, więc cóż, sprawa jest bardzo prosta. Wystarczy, że wesprzecie tego autora, pobierając jego modyfikację bezpośrednio z ModHuba do FS-a 22, otworzycie sobie pliczek XML-owy i tam w pozycji moddeska zmienicie numer z 79 na 92 XML-a zapiszecie i modyfikację wrzucicie do waszego obecnego folderu z modami, oczywiście do FS-a 25 i w ten sposób uruchamiacie grę. Pamiętajcie o tym, żeby zaznaczyć odpowiednią opcję związaną z tym modem i dzięki temu wasze chodniki staną się uwolnione od wszelkiej maści pieszych. Co prawda gra przestanie być ożywiona, ale cóż, czasami może niektórzy tak wolą. Ode mnie to tyle. Na razie. Cześć.